Niby panowie radę nas podrzucić gdzieś pod garaż?
Aha, wprowadzić, dobra.
Nie mamy jak się dostać nawet nigdzie.
Myślę, że dałoby, dałoby się radę.
Wozem strażackim to ja nie jechałem jeszcze.
Panowie,
Mogę z przodu?
Ale widzi pan, pierwsza okazja. Jedna taka okazja w życiu.
O, proszę pana!
No.
To nie się?
A co ten przycisk robi?
Ale nie!
O, proszę pana!
Pan... Pan to wyłączy.
Dotykaj!
Pan nie naciska tego więcej.
Proszę pana, a ten przycisk tego nie można dotykać?
Nie, nie można. Nie, nie, nie naciskaj pan tego, no.
Proszę pana, zepsułem coś!
Panie!
Przepraszam, przepraszam.
Pan wysiądzie, pieszo, piechotą pan pójdzie.
Nie ruszam już, nie ruszam.
Piechotą. No.
A jakby się coś paliło, to gasić?
Ale to
Słucham?
To jest pan ogólnie psychologiem.
gasić, gaśnicą.
Panowie strażacy mnie pod garaż podwieźli, bo... Oj, dobra, teraz niechcący. Przepraszam.
No pan nie naciska, miał pan tego nie naciskać, no.
Dziękuję.
Przepraszam, niechcący. Przepraszam, niechcący.
No, tak
Strażacy! Pomachajcie mi.
Na razie.
No cześć. A nie mówili na przykład, że co on z komandos jakiś, czy co on w, w Navy Seals tam...
Mateo, bo ci kutas urośnie zaraz.
Czemu?
Bo ci stanie, ty.
No, spokojnie.
<laughs> Bo już potem, bo już potem pachę podpierał.
Komando. Raz ci się udało i teraz będziesz no.
No ta, no co, no ale co? No udało się, to się udało, no. Pół policji...
Jak, jak ci stanie, to jeszcze pachę będziesz podpierał i co będzie, kurwa?
Żebyś ty policję tak porobił, to i bym ci pogratulował, ale takich mężczyznach to wie.
No przecież policję rozszarpałem tych klapków też wtedy.
Wychodźcie, wychodźcie.
Dzięki, Maciej.
Kurwa, auto rozjebał i wychodźcie.
Dobra, środek, poczekajcie. Poczekaj, odsuńcie się, odsuńcie się, odsuńcie się.
Napraw chociaż to.
Odsuńcie się. Nie wyjebał. Nie żyje. Nie żyje.
Teo!
Co no?
Teo!
Mówiłem.
Kurwa, dobra, dzwonię.
Mateo!
Kurwa, jakby powiedział, co chce zrobić raz w życiu.
A mówiliśmy.
Wysiadajcie. I łapy do góry.
Kurwa mać.
Dawaj łapy w górę.
What?
On kurwa. Dał niejebany, strzelać nie potrafisz? Kurwa, strzelać nie potrafisz? Ja pierdolę. Kurwa, ty dał nie jeden. Koleś cię porobił jakiś klapek, kurwa, z pistoletem. Zabieram ci pieniądze, kurwa. Kurwa, brak pieniędzy. Ty biedaku, ty.
Jak on wygląda, jak on jest tam rozjebany, co nie?
Co się dzieje? Coż o ty? Osiwiałem, jak oni byli na tym bootcampie i więcej tam chyba było wywiadów niż gry i treningu, także to jest taka... Nie jest wcale tak dobrze, że to jest taka medialna drużyna i się opiera tylko na P R-ze. No zobaczymy, jak to im wyjdzie. Ale fajnie, jakby więcej grali, a niż... A nie tam kamery, telewizje, wywiady, to taki bootcamp dla pokazu, to wiecie, to... No ale... No ale może tak trzeba, żeby ci sponsorzy byli, żeby zostali i z górki będzie wkrótce. Siema, Wirus. Słucham.
Znajdę cię i zabiję.
A kto mówi?
Nie interesuj się.
Agatka? Halo. Rozłączyła się.
Ej, słuchajcie.
Dostałem taki telefon. Znajdę cię i zabiję cię.
Słuchajcie.
O kurwa, proszę.
Ale to jakaś kobieta, ty.
Przychodzi baba do lekarza i pyta, w jakich porach pan leczy. A on na to w dżinsach.
<laughs> No dobre, dobre. W jakich porach? A, w jeansach. No, no, niezłe, niezłe.
Niezły, niezły żarcik, niezły.
Niezły, niezły.
Tak na rozluźnienie.
Nie, to ja mam tego. Czekaj.
Poka, co masz?
Stena.
Poka. Co to jest? O kurwa! To jest mocne?
Nie mam pojęcia, dziewięć milimetrów.
O kurwa! Ha!
Kurwa się nie bój. Weź sobie jak zobacz.
Ale się srałem. Pan mnie słyszy? O proszę pana, to jedno, jeden, to jest jedno policyjne to było auto.
Podejdzie do pana, jednostka zaraz będzie wysłana.
Proszę pana, a druga osoba jest poza autem.
O cholera. Niech pan y, zabandażuje, jeśli krwawią. Już będę wysyłał jednostki.
I proszę pana, ja panu mówię, gdzie my jesteśmy w ogóle.
Tak, tak. Gdzie to jest na tej autostradzie?
Na wysokości sklepu z bronią, proszę pana, jesteśmy. Yy, tutaj na górze nad Ivywood.
Dobrze, jednostka Straży Pożarnej powinna za chwilę już dojeżdżać. Wys- Właśnie medycy także wyjeżdżają.
Dobrze, proszę pana, ja tu czekam.
Ja się rozłączam.
Dobra, dziękuję.
Dziękuję.
Boisz się?
Proszę maskę.
Nie boję się. A powinienem?
Tak.
A kto mówi?
Powiem ci.
Chcesz na randkę iść ze mną, że wydzwaniasz? Możemy iść, jak chcesz. Ale ty stawiasz, koleżanko. Zanim mówiła.
Weź daj mu buta, przyciśnij go trochę. O.
Rozłączyła się. Pewnie nie ma pieniędzy. Pewnie sama chciała, żebym ja postawił. Typowe, kurwa.
Typowa baba.
Co myślisz?
Kto to jeździ tymi takimi samochodami, tymi co to? Patrzcie na to!
Tylko mów, mów coś mocniej.
Świeżaki, patrzcie!
Słucham. Słucham, kto mówi?
Ja pierdolę.
Słucham. Nie rozumiem pana. Proszę pana. Rozłączyło się.
No i dobrze.
Ej, to, to moje pięć minut wstania z łóżka, a, do, a już mnie porwali.
No, złe miejsce, zły czas.
Nie, to właśnie dobre miejsce.
Albo dobre. Gdzie ma fukier?
Źle rozjebałeś auto po prostu.
Chuj, no właśnie.
Halo, czy pan...
Proszę pana, kamera na mnie, proszę pana.
No.
Halo, czy pan słyszy mnie? Proszę pana.
Proszę pana.
No.
Tutaj był wypadek. Wypadł z auta, ten pan.
Proszę cicho!
Cały rozjebany jest. Cały rozjebany.
sześćset dwadzieścia jeden do zero zero, czy mam pozwolenie na po, pierwszą pomoc poszkodowanemu?
Proszę, kamera na mnie teraz.
Pan go nie bije!
Czemu, czemu pan go...
Proszę pana.
dziesięć cztery.
Próbuję pomóc. Widział pan?
Widziałem, kameruję pana.
Tam.
Niech pan mu dobrze pomoże lepiej.
Ja... O Jezus! Tak, właśnie tak. Jak pierdolę to salwę, proszę. Koniu.
Dobra, mówisz salwa, dobra.
Koniu, tysięcznica.
Lec.
Zawyj przed odlotem, koniu, zrób to.
Dobra, dawaj. Depnij, depnij.
Koniu, zawyj.
Uuu!
Żegnam.
Dawaj.
A! Ała, ała. Tysiąc! Tysiąc subów! Dzięki, dzięki wszystkim.
No i w M P trzy wpis.
Ale poszło! Poszło! Dzięki wąsa, dzięki panowie za salwę.
Żyje?
Nie radzę sobie, nie radzę.
Nie radzę sobie, nie radzę. Przez dziewczyny.
Dziewczyny.
Nie radzę sobie, nie radzę.
Nie radzę sobie, nie radzę. Przez dziewczynę!
Oj!
O kurwa, ale cię zgorzyło ta muzyka. I chuj, po nie poradził sobie chyba. Don, kurwa, nie rób scen.
Ręczniki papierowe, żeby tak mnie nie pizgało w oczy. No, Kirina Uzaku. Ulubiony gatunek pornozów? Amatorskie jakieś? Nie wiem. Milf? Nie, nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. W sumie, kurwa, takie pytania zadajecie. Nie wiem, jakie, jakie są kategorie. Uh. A mnie wkurwiacie takimi pytaniami, ja podpuszczam kłapię. Kurwa!
A, już nie mogę, a! Zakwasy, a! A! Aj ty kurwa! A! Oj, oj, oj! Aj, aj, aj! A! A! O! Zakwasy mam. Muszę zjeść ryż. Ała. Ech. Aj, aj, aj.
No to dobrze, gdzie mam, gdzie mam to zobaczyć, no? Pan mi poinstruuje.
A ja nie wiem, to pan powinien wiedzieć.
No to nie.
No na forum miasta jest... Jest papier na to, na sto procent.
Dobrze, to się tylko zakończy na konfiskacie. Dobrze, proszę pana.
Czego konfiskacie?
Yy, noktowizji, ponieważ nie posiada pan na, na niej pozwolenia.
Mam pozwolenie!
Nie posiada pan takiego pozwolenia, proszę pana.
No kurwa! Chuj, bierz to, dobra, nie będę z tobą gadał.
Proszę pana, skuwam pan nogi, skuwam rączki, pan sobie zbierze resztę rzeczy.
Kurwa, gadam z debilem.
Słucham. Halo, słucham. Słucham. Cześć. Zagrałem w Definitive. Definitive skończyłem grę i te myślę, że w armę sobie wejdę tam. Czy jest mafia ściga nas jeszcze, czy nie? Lesiu w mafii? Dobra, wchodzę! Dobra, za minutę jestem na serwisie. Dobra, dobra. Cześć. Pa. Hej. Z mafią, trzeba mafię.